Siemaneczko, z tej strony Magnus 302. Dzisiaj sobie, no nie wiem, nie zdążyłem nagrać gry, więc dzisiaj sobie poglądamy animację stickmanów. Na przykład takie jak z Minecrafta. Więc coś czuję, że odcinek będzie w miarę ciekawy. Ale zobaczymy. O. Animacja versus Block Dirta, czyli Minecraft. Dobra. O. Ja w ogóle nie mam komputera, powiedzmy. Nie wiem komputera, więc nie wiem, jak to się nazywa. O? O, ekwipunek mu się włączył. <laughs> Ale przestraszony w ogóle. O. No cześć. I pa. Nie dowierzę. I słuchajcie, gdyby tak się dało budować w prawdziwym życiu, to by było super. O. <laughs> Nawet chyba zielonego nie zauważył tak szybko. O hej. Dobra. My tutaj włączmy napisy, chcemy sobie sami wymyślać historyjkę. Ja słyszę, że oni tam nic aż takiego ciekawego nie mówią. Dobra. O. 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 O, ten jak. O, akurat też ziewnąłem. Sorry, że tak późno, ale dzisiaj byłem strasznie zmęczony, bo miałem dodatkowe zajęcia, więc. W ogóle sorry, że mnie nie było aż tak długo, po prostu szkoła mnie wykańczała. Co? Jak? Jak on to zrobił? Ty skąd on wiedział? Co on miał multicrafting? Boże, jaki multicrafting? Okej. Okay. Jak on to zrobił? Ja chciałem tak budować. Ostatnio nawet na Lolandii zbudowałem taką wielką wieżę, w sensie jeny, jaskinię. O, to ja! Robię niebieski, bo to jest stary Minecraft. Ach. O. Dobra, przeżyłem. O nie. Co? Pluton, gdzie mi zabierasz? W ogóle jest ten versus Topolik. A pomarańczowego nazwijmy Pusty Łeb. Jest czerwony.
Czerwony, nawet nie przedstawiłeś, co umiesz. Okej. Chcę się przywitać, co? Co? Aha. Nie ma... Jak ząbek wygląda. Ho! Ale dźwięk w ogóle. O, ale cios. O, o. Bo to ma chyba aż 25 epizodów, jak tak patrzyłem, kiedy wchodziłem sobie na jego kanał. I że uziemiony. Jaki uziemiony? Przeziębiony. Żartuję. Uwięziony zostałem. Co oni ze mną zrobili? Biedne życie. O! Jak się nie zepsuł ten kilof? Dobra, nie pytam. <laughs> Nie pytam. Dobra. Kamienny. Okej. Uuu. Jak dużo tego. Myślę, że to będzie blok, ale... Śmiesznie, dobra. I co, po diamenty? Magnus, co ty robisz? O. Pluton, jaki Pluton? Wertopolik, co diamenty kradniesz? Ha! I co teraz? Ale... Zbrojka! Jak buciki fajnie założył. Hełm idealnie. Kurde, jaka poza. Ktoś tam idzie? O jeny. Ile tych diaksów dałem. Dawaj. Twórz pustogłówka. Na co mu takie? To są jakieś śmieciory. A łuk! Ktoś będzie szkieletorem. Okej. Na co komu wędka? O, będę łucznikiem. Fajnie. O, ej, on oszukuje, ma największy hełm. Pumperwisz jeden. Ja mogli się wskoczyć, już tak nie musieliście popisywać. O, weszli chyba do foldera czy coś. Do storage'a, jak w Among Usie. No właśnie. Co tutaj? Zombie, uważaj! O, ale w ogóle ten ząbek jest silny, jak on mnie odepnął. O. Dobra. Co zrobimy? Lecimy. Wow.
Ale w ogóle. Fajna. O! <laughs> Tutaj dobrze walczą. Też pusta głowa dobrze walczy. Ale heada. Headshot. Ze 100 punktów taki. Jak mieczem rzuca Wertutopolik. Dobra. Wchodzimy. Spawner? Eł. Miecz się przewrócił. Znowu się zorientować. Tak jak ta grawitacja w bajkach, co nie? Oni sobie dopiero wtedy uświadamiają, że lewitują nagle. A, spadają. W ogóle na bluzie ziemniaczanej już niedługo pojawi się film Historia Parówki 2. Jak ktoś nie oglądał jedynki, no to polecam. Zdradzę wam, że dwójka będzie miała ponad 200 stron. I to po części dlatego jeszcze nie ma aż tylu filmów na bluzie ziemniaczanej, jakby ktoś się pytał oczywiście. No. W ogóle lecimy po 50 subskrypcji. Fajnie by było, ale ja tylko tak mówię. Niby coś, ale... No to kogo będę szukać? Jednak coś. 50 subskrypcji to już coś. Ale w ogóle... W sumie fajny pomysł ten z tym dispenserem. Jakiś creeper w ogóle. Ha. Co? Jak nikt go nie zauważył? Ojej, no a teraz tak się... A te strzały zabiły, ale pomysłowe. Ciekawe, czy tak do normalny Minecraft działa, ale chyba tak działa. Nie wiem. No ciekawe. <clears throat> Oj, oj, oj. W ogóle ciekawe, czy potem te filmiki będą jakieś fabularne, czy takie... Nie wiem. Takie znikną. Czyli tutaj będą budować, potem nic w ogóle, nie wiem, epizod drugi będą budować, epizod trzeci w ogóle nie nawiązuje do tego ani do tego, po prostu takie odcinki nic nie wnoszące, czy jednak takie, że w tym na przykład, nie wiem, przeniósł się do portalu i tam znowu jest ten portal, nie wiem, znowu jestem w Netherze. A tak a propos Netheru. Co? Oj, oj, oj. Te szkielety są w ogóle wielkie przy creeperach. Patrz, jak creepery są małe.
Ha! W potylicę mu postrzelałam. Niam, niam. Albo od kripcia. Ej, zastanowiło was kiedyś, jak smakuje takie pikselowe jedzenie? O, o. Czemu ciągle wybiera kobel w łapce? Patrzcie na to. On ciągle kobel wybiera. O. O! Dwa serca kobel zadał. Ajajaj. Atakujcie razem. Dobra. Warto to polik, to niestety poległ. Dobra, Wertu Topolik to kozak. O. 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 Herobrine? Co on go opętał? Uważajcie! Co to jest? Wielki stickman. No to z kamienia to łatwiutko. Piup. O. <laughs> O. Ała! <laughs> Dziwne. O. Kurde. Bynajmniej nie z bedrocka. O. Wspólne czółko, czyli współczółko. W ogóle jak tam u was na tym w szkole? Jeżeli w ogóle chodzicie. O. O, pół serduszka! Został nam wszystkim pół serduszka. Nie! A co się stanie, jak umrzemy? Czy jak umrzemy, jak oni umrą? Ale muzyczko. Wspomnienia. Ojoj. Ale słodka emotka. O, kolorowy basen. Jeden, też bym tak chciał. Gram sobie w karty. Gdzie jest ten półgłówek? O. Och, kropka. Nazywa się Och, kropka. O. A to było przed chwilą. XD. No za dużo to tych wspomnień nie mają razem. A to było chyba głównie też czerwonym.
W takiej śmiesznej pozie się ustawił. Aby coś go w piszczel zraniło. Szybko. Uff. Macie pół serca. Co wy zrobicie? Musicie... Nie wiem, co zrobicie, ale musicie to zrobić szybko. Bo zaraz do was przyjdzie. A. O, o. Hmm? Taka ta reklama. Gdzie z ludzi dropią diamenty? Gdyby tak było w Minecrafcie. Wędka? W ogóle na co on mi zrobił te wędki? Mam mączkę kostną, to ja szef jestem, co wy? Takie. Ten zahacza wędką półgłówka. Wertutopolik i go zabija. Ej, ale jakie oni mają plany? Przecież on jest na kreatywie. Zgarbiony czerwony. W ogóle nie ogarniam chyba co się... O! <gasps> Uważaj! O! Dobra. Wertutopoliki Pluton. A tu na czele półgłówek. Wagonik. I... Tak! Kurde. I to się nazywa wspólna praca. Tak. Minecraft. Uważaj, bo on cię może zabić zawsze. Strzałę se weźmie. Wbije ją w ciebie. A, bo on ma kreatywa. No to ma dirta tam. O. Dobrze, że nie w tego, w półgłówka, a nie w Plutona, albo w Wertutopolika. Ja. O, ale wybuch nagle. Co? Co? Nie, po Minecrafcie. Kilkanaście złotych w plecy. Czerwony? O. Ma robaki. Kurde. Herobrine? Co tam O! Wyszedł z niego. Jako pająk. Bo mam dźwięk pająka XD. Dobra. Co on go... O. Uważaj.
Gdyby półgłówek nie zareagował przy zleniu, to pewnie inni by go już pobili. A nie League of Legends. Jeszcze tu Clash Royale brakuje. Po prostu śmieszne. Nie no, ale fajne. Fajne animacje od Alana Bakera. No. To co? Ja byłem Magnus 302 i ja się z wami żegnam. Pa, pa i cześć. Skrupendera. Pff.